Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w 35. lekcji kursu programowania w języku C Sharp. Taki malutki powrót do serii z języka C Sharp, ponieważ postanowiłem dodać, uzupełnić temat jeszcze o działanie na plikach, czego troszeczkę zabrakło. Dzisiejszy program będzie taki już mocno, mocno praktyczny. Po prostu w praktyce sobie stworzymy operację zapisywania i odczytywania z pliku. Co nam to w ogóle daje? No do tej pory każdy program, jaki tylko stworzyliśmy w aplikacji konsolowej w języku C Sharp, no istniał tak długo, aż nie wyłączyliśmy, aż tak naprawdę program się nie zakończył, nie zakończyliśmy jego działania i te wszystkie wyniki były tymczasowe, no bo znajdowały się gdzieś w pamięci RAM prawdopodobnie i one po prostu zostają kasowane po wyłączeniu tego programu. Dzisiejszymi operacjami zapisu do pliku, skupimy się na pliku tekstowym, zapewnimy sobie to, że nawet po wyłączeniu komputera, po wyjściu z programu i tak dalej, te pliki będą przechowywane na dysku. No, standardowy zapis taki do pliku tekstowego, czyli utrwalenie czegoś na dłużej. Skupimy się na plikach tekstowych, bo te są tutaj wyjątkowo łatwe do operowania z czystego kodu języka C Sharp, są gotowe do tego już biblioteki. No i druga zaleta plików tekstowych, największa jest taka, że one są odczytywane bez problemu i obsługiwane praktycznie w każdym środowisku, w każdym systemie, więc niezależnie też na jakim systemie dzisiaj operujemy, to wszystko powinno wyglądać tak samo, tak? Ponieważ pliki tekstowe są bardzo rozpowszechnione. Dobra, dzisiejszy odcinek bardzo praktyczny, więc przejdźmy jak najszybciej do pisania, aby tą praktykę wcielić w życie. Dobra. Co byśmy potrzebowali na początek? Na początek nie mamy w ogóle tego pliku, który należałoby utworzyć, tak, który by należało utworzyć, jeżeli go nie ma. No u nas go jeszcze nie ma, ponieważ dopiero rozpoczynamy pisanie naszego programu, więc to jest dość oczywiste. Dobra. Więc będziemy potrzebowali po pierwsze taką klasę jak file. Ta klasa przechowuje szereg metod statycznych, właśnie, tylko ona mi tutaj nie jest podpowiadana, bo nie mam jeszcze odpowiedniej dyrektywy using, nie mam jej tutaj jeszcze zaimportowanej, więc control kropka, taki skrót podpowiedzi i mogę dodać całą sygnaturę using system.io na górze, tak, w importach. Using system.io, teraz klasa file już będzie widoczna. Ta klasa file jest cała skomponowana jako statyczna. Przypominam, że z kontrolem i kliknięcie lewym przyciskiem myszy na klasę może przejść do źródła tego pliku, do źródła tej klasy. Tutaj mamy napisane właśnie, że ta klasa jest statyczna, ona zawiera szereg metod statycznych, więc one nam będą bardzo, bardzo pomocne do tego, aby wywołać odpowiednie metody. I taką jedną z tych metod, na której nam teraz zależy, jest metoda exist. Exist po angielsku, jak sobie przetłumaczymy, znaczy po prostu tyle, co istnieje. Exist, istnieje. No właśnie. I tu będziemy sobie sprawdzali, czy dany plik już istnieje, tak? No bo wiemy, że w założeniu tego pliku już nie ma, ale już za drugim uruchomieniem naszego programu na przykład taki plik już będzie, więc nie możemy utworzyć nowego pliku, ponieważ skasowałoby nam to pracę, którą włożyliśmy wcześniej do tego pliku, tak? To, co już się tam wcześniej znajdowało. Więc to wszystko za chwilę będzie oczywiście zaopatrzone w ifa, to wszystko budujemy w ifa. No tak, i tutaj byśmy chcieli dodawać nasz plik, jeżeli tego pliku nie ma. Więc ta metoda exist zwraca wartość true, jeżeli plik jest. My musimy tą logikę sobie odwrócić, a odwracanie to jest po prostu symbol wykrzyknika, czyli tak naprawdę symbol negacji, tak? Pamiętamy, że symbol wykrzyknika to jest po prostu negacja. No teraz będzie prawidłowo, bo kiedy tego pliku nie ma, to my sobie go tutaj utworzymy. No dobra, jednak tutaj metoda nam jeszcze krzyczy, o jaki plik chodzi, tak? To podkreślenie tutaj dotyczy tego, że nie wskazaliśmy żadnego uchwytu, żadnego wskaźnika, czyli dokładnie ścieżki, mówimy na to ścieżkę w systemie operacyjnym, ścieżki na nasz plik. Tak nawet to została nazwana przez path, czyli ścieżka po prostu. Tutaj należy postawić ścieżkę. I ponieważ będę używał to również do innej klasy za chwilę, tej ścieżki, ta ścieżka do pliku nam się nie zmieni, to ja sobie pozwolę wygenerować wyżej osobnego stringa o nazwie właśnie path, czyli ścieżka, która będzie przechowywała nam właśnie bezpośrednio ścieżkę do naszego pliku. I teraz tak, jeżeli ktoś by chciał sobie wstawić na konkretny dysk tak ścieżkę bezpośrednio, czyli podać całą ścieżkę zaczynając od dysku, no to rozpoczynamy oczywiście od litery dysku, czy to ma być C, D i tak dalej, dwukropek. I teraz tak, podalibyśmy ukośnik i nazwę jakiegoś folderu, który się tam znajduje, na przykład program files, cokolwiek, tak? Program files. Jednak tutaj program mi krzyczy, że nie może znaleźć takiego słówka, takiego znaku specjalnego jak P, bo tutaj mam właśnie backslash, który jest używany w ścieżce i potem mam P, a P nie jest literą specjalną. Przypominam, że te litery specjalne to były ukośnik N, ukośnik R i tak dalej, znaki specjalne, więc tutaj takiego slash P nie ma po prostu i on tutaj krzyczy, aby te slashe nie były interpretowane jako znaki specjalne, tylko po prostu jako zwykła ścieżka do pliku, bo na to nam tutaj zależy. Takie slashe byśmy musieli backslashować jeszcze raz, czyli jak gdyby podwójny slash wtedy daje nam jeden slash, bo jest jeszcze znak specjalny, który właśnie służy do tego, aby wstawić slasha i wtedy trzeba po prostu dwa razy go wstawić, ale przyznacie, może to być troszkę mylące w naszej ścieżce, wszędzie byśmy musieli podawać podwójne backslashe, wtedy by było w porządku, tak?
Ale żeby zostać przy jednych, wystarczy dodać małpę przed samym tworzeniem tego stringa, przed cudzysłowiami. No i teraz już nie ma żadnego problemu. Wystarczy tu tylko wstawić średnik, aby program, nam kompilator tutaj nie krzyczał, że coś jest nie tak. I teraz możemy używać pojedynczych slashy. To tak jednak na marginesie tutaj podaję, bo ja bym chciał podać ścieżkę jednak nie bezpośrednią, a pośrednią, relatywną, która będzie się rozpoczynała zawsze swój katalog od miejsca, w którym uruchomimy program. Tak jest moim zdaniem lepiej, bo użytkownik tam, gdzie uruchomi sobie program, tam będzie przechowywał jakby jego pliki tymczasowe, które utworzymy. Więc aby utworzyć ścieżkę pośrednią, właśnie nie rozpoczynamy od litery, od dysku i tak dalej, a rozpoczynamy od razu od nazwy pliku, o jakiej nazwie plik ma się utworzyć i tu żadne slashe przed tym nie mogą się pojawić. To jest właśnie ścieżka relatywna, że plik zostanie utworzony od razu w tym katalogu, z którego uruchamiamy nasz program, a ten katalog mam tutaj przygotowany na drugim monitorze, od czasu będę go pokazywał po prostu w trakcie działania programu. Teraz żaden plik tu się nie znajduje, a że wiemy, że tutaj się pojawi ten plik, mówi nam o tym to, że tutaj znajduje się po prostu lekcja 35 exe, plik exe, czyli plik wykonywalny po skompilowaniu. Tak więc ja sobie to odsunę na chwilkę na razie na bok i w trakcie działania programu sobie zobaczymy, czy to faktycznie zadziała, czy to się pojawi. Dobra, mój plik nazwałem plik.txt, rozszerzenie txt, no bo ma być to plik tekstowy. Teraz już wiemy, metoda exist, gdzie ma szukać naszego pliku, czy on istnieje. Wiemy już pod jaką ścieżką, tak? Po to ma zmienną path, żeby ją sobie tu po prostu wstawić i się nie pomylić później. No i skoro taka metoda zwróci nam wartość false, czyli pliku nie ma, my to tak naprawdę negujemy, bo po to jest znak wykrzyknika, to wtedy ten plik będziemy chcieli tutaj stworzyć. Jak utworzyć taki plik? Będziemy potrzebowali do tego tak zwanego stream writera, aby utworzyć ten plik. Więc ja sobie utworzę jeszcze nową zmienną na samej górze, ponieważ jeżeli plik będzie już istniał, to też będziemy potrzebowali tak zwanego stream writera, ale z nieco, nieco inną metodą. Tak więc na samej górze zadeklaruję jeszcze jedną zmienną na bazie klasy stream, jeszcze raz, stream writer piszę, OK, potwierdzam to, co mi podpowiada. Nazwę sobie tą zmienną SW od pierwszych liter klasy stream writer, SW i średnik. Zmienną już mam, tylko nie mam jeszcze do niej nic przypisane. I skoro pliku jeszcze nie było, to do mojego SW chcę utworzyć z klasy, po raz kolejny, zobaczcie, odwołuję się do klasy file, czyli tej używanej wcześniej, która, mówiłem, ma przydatne metody statyczne, jak poznane do tej pory exist. I teraz użyjemy jeszcze jednej metody jak create. Create text dokładnie użyjemy. Create tworzy plik, create text też tworzy plik, ale z takim przeznaczeniem, że będzie to plik tekstowy i po prostu łatwiej nam na nim się będzie operowało, bo on bezpośrednio już zwraca nam stream writer, a na tym nam najbardziej zależy. Natomiast zwykła metoda create Może posłużyć do tworzenia innych plików, innego rozszerzenia, ale wraca już nam file streamer, czyli zupełnie inną klasę. My chcemy utworzyć tutaj create text, bo będzie to plik tekstowy i nawiasy okrągłe i oczywiście gdzie ten plik ma zostać utworzony. No my naszą ścieżkę mamy już utworzoną w nowej zmiennej właśnie, aby się nie pomylić, więc tutaj podajemy zgodnie z tym, co wymaga argument klasy, argument tej metody string path. Dobra, czyli ścieżkę do pliku. Mamy średnik, no i jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to w takiej ścieżce, jak tutaj podaliśmy, powinien zostać utworzony właśnie ten plik txt. My sobie tutaj wyświetlmy jeszcze informację dla użytkownika, tak żeby użytkownik też miał jakieś reakcje na konsoli i żeby widział, że coś tutaj się stało i tutaj podamy informację, że plik został utworzony. Tak, jeżeli pliku nie było i ta linijka dojdzie do skutku, to damy użytkownikowi informację, że taki plik został tutaj utworzony, aby po prostu widział, co się dzieje. Od razu dodam jeszcze linijkę z console i readkey, tę, która będzie służyć nam po prostu zatrzymywanie tej konsoli, aby później o tym nie zapomnieć. Dobra. Więc musimy programować jeszcze co w przeciwnym wypadku. Przeciwny wypadek to będzie oczywiście tutaj taki, że ten plik już jednak istniał, tak? Czyli jest to na przykład drugie bądź ente uruchomienie naszego programu, to oczywiście takiego pliku już nie ma sensu tworzyć, a otworzyć raczej ten plik, który już istnieje, aby właśnie do zapisu, tak? Otworzyć go w trybie do zapisu. Więc musimy przypisać do naszego SW, bo w przypadku prawdy, tutaj prawdy tego warunku, jeżeli SW już będzie posiadało konkretny obiekt, natomiast tutaj w else zostawilibyśmy SW puste, bez przypisania. Oczywiście tak nie możemy zrobić. SW musi posiadać obiekt właśnie do tego pliku i tutaj używamy konstruktora, bo musimy utworzyć nowy obiekt na bazie klasy, zobaczcie, StreamWriter, czyli tak naprawdę na bazie tej samej klasy, jaką jest ta zmienna, dokładnie ta sama klasa. I StreamWriter przyjmuje w konstruktorze, no jak co innego, oczywiście również path, tak jak jest tutaj podane, jednak tego konstruktora dokładnie nie użyjemy, ale o tym za chwilkę. Podajemy path, a użyjemy konstruktora jednego z kolejnych, który posiada również zmienną typu boolean, która nazywa się append. I ta nazwa tutaj nawet bez czytania jakby definicji tej całej klasy dużo nam może mówić, bo słówko append po angielsku znaczy po prostu tyle, co dołącz. Ten boolean tutaj, flaga boolean true lub false ustanawia nam tyle, że ten plik jest otwarty w trybie do podmiany danych, jeżeli jest false i domyślnie tak jest otwierany z jednym argumentem tutaj w konstruktorze, lub możemy podać wartość true, aby ten plik został otwarty w trybie append, czyli dołączania danych. Czyli nie jest w stanie skasować tego, co było wcześniej, a jest po prostu, jego kursor jest ustawiony po prostu na sam koniec pliku i możemy jedynie dopisywać do niego kolejne informacje.
I to nas by tutaj interesowało najbardziej, ponieważ my chcemy dopisywać kolejne linijki kodu, nie tracąc informacji tekstu, nie tracąc tego, co było wcześniej. Więc ja tutaj ustawiam po prostu flagę true na true i średnik. I w takim trybie mamy tutaj otwarty nasz plik. Dobra. Możemy też podać do użytkownika informację, że w tym przypadku nie plik został utworzony, lecz plik został otwarty. I to nam wystarczy, żeby użytkownik po prostu miał jakąkolwiek tutaj reakcję. No dobra, jak ma działać mój program, bo w sumie tego nie powiedziałem tak od początku, tylko zacząłem mówić, jak tworzyć plik i tak dalej. Chciałbym tak, aby użytkownik z konsoli, jeżeli plik się pomyślnie udało otworzyć, miał możliwość podania czegoś z konsoli, z klawiatury i żeby te informacje były zapisywane właśnie do tego pliku na stałe, a później cała ta lista już po modyfikacjach, czyli aktualny wygląd pliku, był wyświetlany na ekranie konsoli linia po linijce, czyli cała zawartość tego pliku. Więc podamy sobie do użytkownika teraz informację, że ma podać jakiś tekst do zapisu do pliku. Podaj tekst. Po prostu napiszemy sobie prosto podaj tekst i stworzymy sobie jeszcze jednego stringa, który przechowa nam tekst do zapisywania właśnie do pliku. No do tego użyjemy zwykłej metody console read line. Robione już to wielokrotnie, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Nic nie powinno być tutaj zaskakujące. I następnie będziemy musieli jakoś zapisać tą zmienną tekst, tego stworzonego stringa do tego naszego pliku, bezpośrednio do pliku, ale pośrednio przez nasz stream writer, który właśnie tutaj utworzyliśmy. Więc do tego po to utworzyliśmy ten obiekt SW, aby teraz się nim posłużyć. Posługujemy się po prostu po jego nazwie SW, i on ma dużo przydatnych metod, ale najbardziej interesuje nas zapisanie, ale całej linii. Nie jest znak po znaku, bo takie metody też tutaj są dostępne z argumentem typu character. Nas interesuje zapisanie całej linii, czyli write line i dodanie do tego nowej linii. A co chcemy tam zapisać? No tutaj podajemy stringa, który chcemy zapisać do pliku. On u nas się znajduje pod zmienną tekst. Średnik. No i już do naszego pliku ten tekst został posłany. Więcej już zapisywać do tego pliku nie będziemy. Zawsze będziemy zapisywali tylko jedną linijkę, takie jest założenie naszego programu, więc przydałoby się nasz zapis zamknąć po zakończeniu tych operacji. To jest dość ważne, aby zwalniać miejsce w pamięci komputera po wykonaniu operacji. Niektóre metody też działają tak, że dopiero przy ich zamykaniu pliku cały bufor, który się znajdował wcześniej, jest dopiero zapisywany do tego pliku, więc tak będzie dużo bezpieczniej, kiedy kończymy pracę w sposób na przykład zapisywanie do pliku, zamknąć ten strumień zapisywania do pliku, aby zwolnić miejsce, aby też odblokować plik na przykład do odczytu i tak dalej. Tak samo jest z odczytem. Jak skończymy odczyt, to warto po prostu zamknąć wtedy stream readera w tym przypadku, tak? Bo teraz mamy stream writera. Dobra, i w tym przypadku zapis do pliku jest już teoretycznie skończony, jeżeli nie popełniliśmy tutaj żadnego błędu. Przydałoby się teraz odczytać z naszego pliku.
czy faktycznie informacje zostały tam zapisane, tak? Tak więc, jak już powiedziałem, do zapisu mieliśmy writera, a do odczytu będzie tak samo stream, z tym, że drugi człon to jest stream, ok, przepraszam, literówka. Do tego jest reader, stream reader. Tak, i nazwiemy sobie również go SR od pierwszych jego liter, czyli stream reader. To się równa i teraz też trzeba coś przypisać, no jakoś ten nasz plik, tak? Tylko nie w trybie do zapisu, a teraz w trybie do odczytu. Znowuż używamy tej naszej klasy file, która już po raz kolejny przypominam, zawiera dużo przydatnych metod statycznych, które nam się tutaj przydadzą. Posiada ona również metodę open, ale najbardziej interesuje nasz open text, bo to jest ze wskazaniem, że będziemy zapisywali do tego tekst, że to jest otwarcie w trybie zapisu tekstu. Jest jeszcze metoda open, ale ona nam się tutaj nie przyda. Tutaj jest wymagane w ogóle podanie, w jakim trybie ma zostać otwarty ten plik i tak dalej. Jeżeli użyjemy metody open text, to wszystko jest jasne, tekst zostanie otwarty do odczytu tekstu. I oczywiście co wymaga ta metoda? Ma tylko jedno przeciążenie, musimy podać ścieżkę do tego pliku, no mamy ją pod zmienną path. No po to utworzyliśmy nową zmienną path, żeby teraz nie było z tym problemu. Utworzę sobie zmienną jeszcze jedną string, która będzie przechowywała mi odczytane z tego pliku informacje. Tworzę ją już teraz i przypiszę jej pustą wartość po to, aby jeżeli plik byłby przypadkiem pusty, nie zapisano jeszcze do niego nic, aby ten string nie był pusty, tylko przypisać mu jakąś wartość. Czyli nazwię sobie może tego mojego stringa prosto teraz s, aby nie komplikować i przypiszemy mu pusty łańcuch string, czyli po prostu cudzysłowia otwieramy i od razu zamykamy. Użyję sobie jeszcze zmiennej nowej integer i takiej inkrementacyjnej. Nie jest to może aż tak bardzo ważne, moglibyśmy wyświetlać linia po linii, tak jak chcą, bez ich oznaczania. Ja jednak sobie będę chciał moje linie oznaczyć, aby widzieć od razu, tak jak tutaj na przykład w tym kompilatorze, tak, że każda linia jest ładnie oznaczona, która to jest z kolei, tak, licząc od pierwszego. Po prostu taki licznik po lewej stronie chciałbym widzieć, który mi od razu policzy, ile linijek mam w moim tekście. Będzie to troszkę bardziej przejrzyste. Dobra, przydałoby się teraz podać użytkownikowi informację, że będzie to zawartość pliku. Zacznę od dodania jeszcze jednego odstępu, czyli znak specjalny ukośnik n i podamy tutaj informację, że jest to zawartość pliku, który odczytaliśmy, tak, który teraz odczytujemy. Zawartość pliku. No i tutaj najważniejsze, stworzyć taką pętlę, która będzie pobierała linię tak długo, jak długo jakiekolwiek linie się tam znajdują. I jednocześnie pobierała tą informację, no bo jakby nie możemy utracić informacji o tej linii.
Więc robimy to w taki sposób, że do naszego S przypisujemy to, co jest w stream readerze i odczytujemy jedną linię. To automatycznie nam przesunie wskaźnik na kolejną z linii, oczywiście nawiasy okrągłe, bo jest to metoda, to automatycznie przesunie, jak gdyby odczyta nam informację z danej linii, tekst z danej linii i jednocześnie przesunie nam kursor na linię następną, jeżeli taka jeszcze istnieje, i automatycznie przypisze to właśnie tą wartość do zmiennej s. Jednak tutaj trzeba jeszcze postawić warunek, czy odczytana z tego informacja nie jest przypadkiem, czy odczytana z tego informacja właśnie jest dokładnie różna od 0, jest różna nulowi. Czy nie odczytano pustej linii. Taka pusta linia równa 0 oznacza tutaj właśnie koniec pliku i tego nie, na tym oczywiście musimy poprzestać, tego nie chcemy odczytywać, to musimy oczywiście wziąć nawias, aby najpierw zachodziła operacja przypisania wartości do s, bo on tutaj nie wiedział, z czym ma to porównywać i próbował porównywać to z tą metodą. Tak więc to musi się zawrzeć jeszcze w nawiasie, aby funkcja przypisania, operacja przypisania następowała w pierwszej kolejności. Dobra, teraz już mamy informację pod zmienną s do wyświetlania w naszej ekranie konsoli. Mamy też inkrementowanie po pliku poprzez readline, przechodzenie linia po linii. No pozostaje nam tylko wyświetlanie informacji na ekranie naszej konsoli i będzie to moja zmienna i, która będzie inkrementowana. Mogę to inkrementować w tej linii, nie potrzebuję osobnej linii, bo wiemy, że najpierw wartość i zostanie odczytana, skoro jest to postinkrementacja, a dopiero później zwiększona, więc mogę rozpoczynać tutaj od wartości 1. Więc dokleję sobie ten mój licznik, dokleję sobie kropkę i odstęp i dopiero tutaj wstawię odczytany stąd kolejny string z pliku, tak? Każdy kolejny z każdym obiegiem pętli to inny. No i oczywiście, jeżeli pętla się już zakończy, przydałoby się zamknąć nasz plik do odczytu, aby zwolnić miejsce, umożliwić innym operacjom swoje wykonywanie, a więc stream readera należałoby tutaj użyć metody close, tak jak wcześniej close do zamykania. Dobra, zobaczmy, czy wszystko poszło zgodnie z planem, tak jak sobie to zaplanowaliśmy, czy wszystko działa. Dam tutaj podgląd na ten plik, aby pokazać taki moment, kiedy czy on się tutaj utworzy, kiedy będzie ten moment właśnie utworzenia tego pliku. Dobra, F5 i zobaczmy, czy to faktycznie zadziała. Tutaj daję ten folder. Zobaczcie, przez chwilę nie było pliku, nagle się pojawił, tak? Doszło po prostu do linijki create, file create i oczywiście plik został utworzony. Mamy tą informację, która zostanie wyświetlona tylko raz, jeżeli pliku nie było i on został utworzony, czyli właśnie przez metodę create text. I dalej mam informację o tym, że podaj tekst, czyli podaj tekst do zapisu do pliku. Podajmy sobie prosty tekst, na przykład cześć, jakikolwiek, to nie ma znaczenia. I mamy informację, stream writer został zamknięty, został otwarty stream reader do odczytu pliku, informacją zawartość pliku, dwukropek, I ponumerowana linijka jest numerem 1, cześć. To kochanie, co zapisałem do tego pliku. Jeżeli byśmy sobie podejrzeli taki plik teraz, to on dokładnie taką ma zawartość. On jest tutaj przeze mnie otwarty. No i został utworzony dokładnie w tym pliku relatywnie, tak jak mówiłem, dokładnie rozpoczynając od tej samej ścieżki, w którym znajduje się plik wykonywalny, czyli exec. Dobra, dodajmy sobie więcej informacji do tego pliku, aby zobaczyć, czy on działa wielolinijkowo, tak, czy uda się dodać więcej niż jedną linijkę. Tak więc po zamknięciu programu musimy tutaj go uruchomić jeszcze raz, no bo tak zostało napisane. Jeżeli kogoś interesuje tutaj stworzenie jakiejś pętli czy coś, no to oczywiście możliwość modyfikacji jest dowolna. Zachęcam do zrobienia, nie wiem, tego jakiejś pętli albo reakcji od użytkownika, na przykład w zależności od tego, jaki klawisz kliknie, jeden na przykład tylko do odczytu pliku, będzie mu odczytywać, dwa do zapisu właśnie informacji do pliku, żeby w takim jednym uruchomieniu programu mógł zapisywać kilka linii, tak, później ją raz wyświetlać i tak dalej. To tylko kwestia tutaj odpowiedniego programowania i wrzucenia wszystko w jedną pętlę ala nieskończoną. No dobra, ale tutaj koniec dywagacji, podajmy jeszcze jedną linijkę, na przykład subskrybuj kanał o wszystkim. Zobaczymy, czy taka linijka zostanie dodana. I mamy, linijka pierwsza została zachowana, no bo tworzyliśmy specjalnie plik w trybie append, dokładnie nam mówi to tutaj ta ustawiona flaga na true, czyli informacje zostają dodawane, a nie kasowane poprzednie, czyli subskrybuj kanał o wszystkim zostało umieszczone w drugiej linijce. Dodajmy jeszcze trzecią i już ostatnią, na przykład linijkę. Dziękuję bardzo za uwagę. Enter i no już nasz plik zawiera trzy linijki, wszystkie trzy po kolei. No wszystko, jak widzicie, działa w prawidłowy sposób. Tak właśnie możemy operować na plikach tekstowych. Dziękuję za uwagę. Jest to ostatnia linijka w tym kodzie i ja również Wam bardzo serdecznie dziękuję już za uwagę w tym odcinku. Liczę oczywiście na oceny i komentarze tego materiału. Liczę również na subskrypcję. Cześć i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.